Rozdział trzeci. Witam was w kolejnym odcinku z gry Tiny Room Stories Mystery Town, czy coś w tym stylu. Długa nazwa i skomplikowana. Rozpocznijmy rozdział trzeci. Czek na wielką kwotę wystawiony przez miejscowy kościół. Kto to jest A. Filch? Jeśli chcecie się dowiedzieć, oglądajcie. Jeśli wam się spodoba, stawcie łapę w górę, wpadajcie na kanał zio dwa, żeby zobaczyć filmy remontowe serii remontowej. Poprzedni odcinek znajduje się w karcie i zaczynamy. Kościół. W banku znalazłeś duży czek wystawiony przez miejscowy kościół swemu ojcu. Jak są powiązani z tą sprawą? Może znajdziesz odpowiedzi w kościele. Pora sprawdzić. Zobaczmy. Okej, mamy tu jakiś billboard. Zobaczmy, co tutaj jest. Jest numer telefonu dziewięć jeden trzy jeden pięć dwa pięć dwa pięć dwa trzy. To jest warte pamiętania, że tutaj coś takiego się znajduje. Zobaczmy jeszcze z każdej strony, czy tutaj coś interesującego będzie. Czy znowu będziemy się włamywać do kolejnego pomieszczenia? Słuchajcie, dzisiaj się głównie włamujemy. O nie! Drzwi do kościoła są otwarte. To jest szokujące. No dobra. Nic więcej chyba dookoła nie ma interesującego. Zajrzyjmy do środka. Dobra. Jest parę symboli, które niekoniecznie są... <gasps> O, spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie. Chciałem powiedzieć, że niekoniecznie są symbolami em, religii chrześcijańskiej, ale no niech będzie. Dobra. Tu mamy strzałkę, która pokazuje coś w lewo. Co znaczy, że jest w lewo? Czy ja mogę to kliknąć? Nie mogę kliknąć, ale mogę spojrzeć sobie w lewo. Zobaczmy, co jest na fortepianinie. O! Można coś nawet zagrać. To jest fajne. Ja lubię takie rzeczy. Znalazłem świecę. Tu mamy krzesło. Rozumiem, że jakaś melodia tutaj będzie coś robić prawdopodobnie. To jest moja ulubiona melodia, zawsze ją gram, słuchajcie, jak widzę gdzieś klawisze. Okej, muszę spojrzeć z drugiej strony. Tu pewnie będziemy mieli Biblię. Zobaczmy. Zgadza się. A w Biblii znajduje się przełącznik, słuchajcie. Tego się nikt nie spodziewał. Zobaczmy, co to robi. Nie działa. No to dobrze wiedzieć w takim razie. Nic tutaj na razie nie możemy zrobić więcej. Jest tutaj skrzynka z prądem prawdopodobnie. O, spójrzcie, tutaj są symbole, które najprawdopodobniej pozwolą mi otworzyć tą skrzynkę. Tylko najpierw musimy ogarnąć, co tutaj po kolei jest na tych symbolach. Symboli mamy pięć, jeśli się nie mylę. Dokładnie tak. Jest pięć symboli. Tam wcześniej mi strzałka pokazywała w którąś ze stron. Dobra, mamy drugą świeczkę. Jest jakieś popiersie, trochę książek, różna literatura kościelna. Okej, no i zepsute jedzenie. To zepsute jedzenie nie wszędzie towarzyszy nam, najprawdopodobniej w tym mieście od dawna nikogo nie było. Dobra, za tym obrazem nic raczej nie ma. Tutaj drzwi możemy otworzyć i zapalić światło możemy. Dobra. Czy to zapalenie światła cokolwiek mi tutaj zmieniło? Chyba niekoniecznie. Czy ja widzę gdziekolwiek jeszcze coś poza tą strzałką? Strzałka pokazuje w lewo. Ej, to może być tak, że w takim razie powinniśmy zacząć od krzyżyka i pójść w lewo symbolami, tak żeby wpisać wszystkie, które tutaj są. No dobra, zacznijmy. To będzie tak. Będzie krzyż, będzie ten trójkąt połączony, który jest trochę gwiazdą Dawida taką rozjechaną. Następnie będziemy mieli trójkąt i kratkę i kwadrat kopnięty. Dobra, zaczynamy w takim razie tak. W pierwszej kolejności będziemy mieli krzyż, trójkąt ro- rozjechany, Trójkąt zwykły, podwójny, to znaczy kratka i kopnięty kwadrat. Okej. Róbmy tak. Trójkąt zwykły, kratka i kopnięty kwadrat. Udało mi się. Klucz. Mamy czarny klucz. Zobaczmy, do czego on będzie. No i w międzyczasie możemy oczywiście sobie pójść jeszcze do... Hej, zaraz, tutaj coś jest. Poza, poza samym pianinem, jakby, zobaczcie, że to pokazuje mi jakby tutaj na środek. Czy tutaj będą drzwi? Spójrzcie, to jest, to jest jakby pęknięcie wyraźne pomiędzy dwoma elementami. Czy to się obróci? Czy cały ołtarz się obróci, słuchajcie, w drugą stronę? Zaraz zobaczymy. Dobra, piwnica jest zamknięta na jakąś zasuwę. To nie było zbyt skomplikowane. Zajrzyjmy do piwnicy. A, a raczej zajrzyjmy do domu Harry'ego Pottera. <laughs> Dobra, mamy kolejną świecę. Już trzy świece znalazłem. Mm, mamy skrzynię. Ten klucz raczej nie pasuje. To nawet widać od razu ze startu. Z drugiej stronie też nic nie, za bardzo nie możemy zobaczyć. Dobra, zajrzyjmy na zewnątrz jeszcze tutaj. Mamy komódkę. Wszystko na razie trzeba poprzeglądać, słuchajcie, dokładnie. Będzie jest pusto, pusto i kolejna świeca. Jest i kod do wpisania. Kodu żadnego jeszcze nie mam. Mamy drukarkę. Książka o sporządzaniu świecących atramentów w warunkach domowych. Świecące atramenty, to znaczy, że muszę zasłonić okno? Tego okna zasłonić się nie da, więc raczej nic, nic mi to nie da. Dobra, i mamy tak. jeden, dwa, cztery, trzy. Czy one jakoś tutaj są... Czy to jest jakakolwiek symbolika do jakiegokolwiek kodu? To też prawdopodobnie dowiemy się później. O, za fotelem coś znalazłem. Uwaga. Ławki przed ołtarzem należałoby przesunąć prawdopodobnie i to będzie znaczyło, że tak jest dobrze. Dobra, zanim pójdziemy jeszcze na górę. Zobaczmy w takim razie sobie tu. Mogę odsunąć ławki. Po lewej stronie musi być druga, a tutaj musi być czwarta, czyli ta. Ta z powrotem na miejsce. Czy to się zgadza? Wygląda na to, że tak. Czy teraz mogę użyć magicznej dźwigni ukrytej w Piśmie Świętym? Uwaga. Dalej nie działa. Dobra, myślę, że wrócę do tego miejsca jeszcze. A w tym pomieszczeniu również jest światło do włączenia. Okej. To jest rzecz, której bym się raczej nie spodziewał, będąc na parafii ani nigdzie, żeby ktoś miał Forda y, tego, y, jak to się nazywa? Crown Victoria chyba? Na obrazku wiszący nad biurkiem? Co? <laughs> Dziwne. Dobra, na górze jest wałek do malowania ścian. Okej. Kolejna kartka, która pokazuje, jak nie powinno być. Tutaj mamy skreślone, jeśli będzie w drugą stronę przesunięte, jeśli będzie w tą stronę przesunięte. Rozumiem. Nie wiem, czy kumacie, o co chodzi. Musimy przesunąć chyba wszystkie pozostałe ławki, z wyjątkiem tych dwóch, które są zaznaczone. Zaraz to sprawdzę. Zobaczmy jeszcze, co tutaj ciekawego można znaleźć. Tutaj przede wszystkim można by świeczki powkładać. No właśnie. Ile mi świeczek brakuje jeszcze? Dwa... Okej. Czy one jakkolwiek tutaj mogą zadziałać? Hmm.
O, spójrzcie. Nie wszystkie sloty są jakby obciążane. Dobra, tutaj nie działa, tutaj działa. Ten działa, ten też działa, ten też działa. Okej, ale wygląda na to, że brakuje mi świeczek. To, to, to jest chyba dość istotne. Dobra, sprawdzimy zaraz, jak znajdę ich trochę więcej. O proszę, jest i kolejna. Super, ja bym jeszcze się porozglądał dokładnie, bo wygląda na to, że może być ich tutaj znacznie, znacznie więcej. Okej, mamy ciąg dalszy strychu, jest i dzwonnica. Dobra, dzwon wygląda na stary, wydaje się, że w środku coś do niego przyklejono. Hehe, widać tego dzwonu dawno nie używali, hehe. No i co, co w tym jest takiego hehe? Żeby na mnie nie upadł. Co myślisz, że spadnie ci na głowę? No co ty? No, odpadnie to coś? O Jezu! Uf, ledwie zdążył odskoczyć. To ty zdążyłeś ledwie odskoczyć. Czy dzwon zdążył ledwie odskoczyć? <laughs> Jezu. No dobra, ale skoro coś jest w nim przyklejone, to znaczy, że zaraz będę mógł to ogarnąć. Dobra, czekajcie, jeszcze tak. W pierwszej kolejności to ja bym chciał posprawdzać, czy mamy tutaj więcej do obciążenia e, pól. Obróćmy sobie to jeszcze kilka razy. Okej, to jest nieobciążalne. To jest obciążalne, idealnie. To jest nieobciążalne. Ale to już tak. Nie, to nie. O, jednak to tak. Interesujące. Okej, kolejny mamy obciążony. Brakuje mi jeszcze... Jeszcze czegoś mi brakuje tutaj. Wydaje mi się, że tutaj już raczej nie zadziała. Tutaj też nie zadziała. Okej, czyli na dolnym piętrze mamy wszystkie. Na górnym piętrze, musimy poobracać to jeszcze trochę. Okej, mam chyba wciśnięte prawie wszystkie. Wydaje mi się, że jeszcze chyba z jeden, jeden świeczników do wciśnięcia tutaj jest. O, i tu mamy zamknięte. Czy kluczykiem mogę to otworzyć? Nie, kluczyk się też nie nadaje do tego. Zobaczmy, do czego może być klucz. No i wróćmy do dzwonnicy jeszcze, bo urwałem dzwon oczywiście. Okej. Jest kilka ustawień, które tutaj mają sens. Co? O co tu chodzi? Chyba nie kumam za bardzo. Dobra, najpierw spróbujmy zrobić to ustawienie, o którym mówiłem wcześniej, czyli tak. Te ławki niech wrócą tutaj i podsuwajmy wszystkie ławki pozostałe w ten sposób chyba. Okej, czy to cokolwiek mi dało? Chyba niekoniecznie. Chyba że mogę coś zrobić z krzyżem teraz.
Ten sam niebieski samochód jest tutaj na billboardzie. dziewięć jeden trzy jeden albo dwa pięć dwa trzy. dziewięć jeden trzy jeden. Spróbujmy. Może w komputerze, jeśli wstukam ten kod, to zadziała. dziewięć jeden trzy jeden. Nie. dwa trzy dwa pięć? Nie, dwa pięć dwa trzy. dwa pięć dwa trzy. O, proszę bardzo. Dobra, poczta. From Security Officer. Przypomnienie, kod dostępu został zmieniony. W załączonym pliku znajduje się nowa sekwencja. New Code I M G. Wydrukujmy sobie. Okej, okay, to jest interesujące. Dobra, zaraz zobaczymy to. E, I zobaczmy jeszcze w sterowaniu. Otwórz. Zamknij, otwórz. Tylko gdzie to jest? Nie widziałem jeszcze tego pomieszczenia. Dobra, mamy tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, to będzie jakaś ładna melodia. Przygotujcie się. Uwaga, słuchajcie. Rozpoczynamy koncert. Czekajcie, tylko spojrzę w partyturę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. jeden, dwa, trzy. Nie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O kurcze, dobra. Tak myślałem, tak mi się wydawało właśnie, że tutaj coś będzie takiego. Okej. Parę rzeczy do pokręcenia. Kolejna świeczka, to chyba już ostatnia, tak jak mówiłem wcześniej. Kilka książek. Okej, one mają coś zaznaczone na sobie. Jakieś takie dziewięć kropek jakby. Okej, czy ja mogę je poobracać do góry nogami? Bo widzę, że tutaj coś by się przydało, gdyby były... Hmm. Jedna książka na górze i jedna na dole jest do góry nogami. Czy jakby się dało ją obrócić jakoś? Dobra, zobaczymy to później. Tutaj o... Ta sekwencja... Czy ona cokolwiek może zrobić? To jest coś na zasadzie zegara albo... Czegoś w tym stylu? No dobra, ale mamy ostatnią świeczkę, więc warto byłoby zajrzeć tutaj. I na górnym piętrze położyć tą ostatnią świeczkę. Wydaje mi się, że tu. Okej. Już tego użyłem. I co? I mamy klucz. Klucz do skrzyni, która znajduje się w domu Harry'ego Pottera. <laughs> A w skrzyni... Okej. Okej. I kolejny układ ławek. Hmm. Jeśli to jest rzeczywiście sekwencja, to mam pewien pomysł, jak można to zastosować, ale zobaczymy jeszcze, słuchajcie. Jeszcze został mi tutaj save do wpisania. Mogę go obrócić. O, o. Dobra. To jest kod. Kod, który jest przedstawiony jeden, dwa, trzy, cztery na obrazach, które są na ścianie tutaj w tym pomieszczeniu. Zobaczcie na... To będzie tak. Duży kwadrat, prostokąt, prostokąt i mały kwadrat. Zobaczmy w takim razie jeszcze raz, jaki był układ tych, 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 yy, tych obrazów. Czyli będziemy mieli tak. cztery, jeden, trzy, dwa. cztery, jeden, trzy, dwa. Zobaczmy szybko. Aha, ja mam ten save przy sobie. Dobra, to nawet dobrze się składa. cztery, jeden, trzy, dwa. cztery, jeden, trzy, dwa. Udało mi się. Czarny klucz. Dwa czarne klucze. Do czego może być czarny klucz? <laughs> Okej, więc tak, tutaj mamy kilka, kilka jakby elementów w tej sekwencji i tak, przede wszystkim przejście pomiędzy drugą a trzecią kartką jest tutaj interesujące. Na jednym jest zaznaczony OK, na drugim jest zaznaczony krzyżyk, czyli najprawdopodobniej nie możemy doprowadzić do tej sytuacji, kiedy mamy tak i następnie przejdzie w ten sposób, bo tutaj mamy od razu krzyż, jako że, znaczy krzyż X, że to jest niepoprawne. Czyli musimy to zrobić odwrotnie, musimy przesunąć wszystkie pozostałe elementy i to chyba wtedy powinno to działać. Dobra, więc zacznijmy tak. Przede wszystkim na początku musimy mieć tutaj w ten sposób. I ja nie wiem, czy ja potrzebuję aktywować to na przykład za pomocą... Hmm, za pomocą tego o... przełącznika? Czy coś? Halo? Nie działa. Dobra, to zastanówmy się jeszcze dalej. Teraz musimy zrobić tak, żeby były te dwa. Okej. Wydaje mi się, że jestem w poprawnym miejscu. I teraz dwa na odwrót muszą tutaj zostać. Czyli powinno być tak. Tylko ja, ja mam wrażenie, że ja powinienem coś aktywować, kiedy mam te, ten układ tych ławek czy czegoś. Wykorzystałem na razie jeden z kodów. Jest jeszcze dziewięć jeden trzy jeden stąd. Też będzie można przemyśleć gdzie. <gasps> O ja. Okej, zgasiłem światło. Zastanawiało mnie, o co chodziło z, tym, z tymi atramentami świecącymi w ciemności. No dobra, w takim razie mam tutaj parę kolejnych rzeczy. Tylko że te rzeczy nie do końca mi tutaj rozjaśniają, o co w ogóle z tym chodzi. Czy ja mam gdziekolwiek jeszcze układ, który, który by mi pozwalał w ogóle na wpisanie czegoś takiego? A może właśnie ten układ jest tym istotnym, ten, na którym jest krzyżyk. Dobra, spróbuję to poustawiać tak, jak powinno być. Czyli ta ławka musi być tu, a ta ławka musi być tu. I teraz uwaga. Dalej nie działa. Hmm. Chyba że, ostatni pomysł. Chodzi o sumowanie tych wszystkich przesunięć ze sobą. I to jest, to jest chyba to, co, co rzeczywiście już mi zostaje jako ostatnie. Czyli tak, to mam przesunięte do środka, to mam przesuniętą w lewo, to mam przesuniętą w lewo również. Ok, i po drugiej stronie robimy przesunięcie tak i przesunięcie tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ok, spróbujmy.
Zadziałało? O kurde! Ej, słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite. <laughs> Dobra, nie no. Zajrzyjmy sobie na dół, zobaczmy, co tutaj tak właściwie jest. Trzy klucze czarne, dwa klucze czarne już w tym momencie mam. Więc tyle dobrze, mogę sobie dwa tutaj włożyć, przekręcić. Brakuje mi jeszcze jednego, musimy szybko ogarnąć, gdzie go można dostać. Jest kamera. Drzwi, które są zamknięte. Okej. Ostatni klucz, jestem prawie pewien, musi pochodzić stąd. Jedyna ostatnia rzecz to to. Jak to zrobić? Okej. To może, może to oznaczać coś takiego. Na drugiej książce mamy jakikolwiek symbol, który pasuje? Nie. Tutaj symbol żaden nie pasuje. Tutaj symbol pasuje do tego. Uwaga. Ten symbol też pasuje do tego. Dobra, zaraz to będę musiał przemyśleć. Tutaj nie ma nic. Tutaj mamy coś takiego i to raczej będzie to. Żaden, żaden inny element tutaj nie pasuje. To też raczej nic. I ostatnie to jest deska w tą stronę. Dobra, czyli zostaje nam jedna ostatnia z rzeczy, czyli to przesunięcie tego... Nie, to nie może być tak przesunięte. To musi być ustawione w ten sposób. Okej. Czy teraz jak poruszam czymkolwiek, to zadziała? Chyba niekoniecznie. O, okej, dobra. Te symbole, które oznaczają jakby w którą stronę książka powinna być ułożona, są odwrotnie. Ustawmy to odwrotnie i ustawmy to odwrotnie. O tak, dobra. No, przegapiłem to za pierwszym razem, ale już teraz widziałem. Dobra, zobaczmy w takim razie na dół. Ostatni, trzeci kluczyk. Uwaga. Uwaga, uwaga. Czy kościół jest zbudowany na starożytnych ruinach? No tak to wygląda, tak bym powiedział, szczerze mówiąc. Nie widzę sposobu na otwarcie tych drzwi, może jest inny sposób. No ja widzę, zobaczcie, młot wielki, gigantyczny. Co to jest? Pilne, zablokuj wszystkie wejścia do katakumb. Lokalizacja jest zaznaczona krzyżykiem. Okej, tu mamy kościół, dozowanie gazu, pomieszczenie mieszkalne, pokój sklepu, zasilanie, wentylacja. Zawór, wentylacja, rura, pokój. Hmm. Okej, jest północ, południe, zachód i wschód. To też jest, myślę, może być jakiś, jakieś dość istotne oznaczenie, żebyśmy wiedzieli, w którą stronę to jest ułożone w ogóle. Zgodnie z tą mapą jest jeszcze jedno wejście do katakumb. No, tak mi się wydaje. Zobaczcie, tutaj jest ściana zamurowana. Bum. <laughs> Dobra. Udało mi się to rozwalić i tutaj raczej nic więcej nie mogę. Zrobimy inną ścieżkę. Okej, czyli przyszedłem dalej. I zakończyliśmy rozdział trzeci. Dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie obowiązkowo łapę w górę. Wpadajcie na inne serie na kanale, wpadajcie na kanał zio dwa również, żeby zobaczyć serię remontową i dzięki wielkie za oglądanie. Poprzedni odcinek na ekranie końcowym. Trzymajcie się, na razie i cześć.